Witajcie, czekajcie. Czekajcie, bo te doksy mnie po prostu zaraz... Dobra, więc nie wiem, czy wiecie, ale um, tak dziwnie się skończył poprzedni odcinek, że tak biegnę w stronę książki. Później jakimś cudem mi się gra przywróciła i... I zapisałam jej! One jeszcze istnieją? A to ja tylko odpędzę, tak? Nie zabiłam ich. Smutne. Czekajcie. To będę się śpieszyć, bo miejsce jest minimalnie zapchane, więc... Ale nigdy nic nie wiadomo, ten Harry jest taki <clears throat> zapychający. To w ogóle jest godzina um, jakoś ósma trzydzieści rano. Dla mnie to jest wściekle wcześnie. Ja zawsze nagrywam gdzieś tak, nie wiem. A nie, to różnie. Na wakacjach to gdzieś o jedenastej, dwunastej, e, coś takiego. Nic nie słyszę. Czy tu nie ma naprawdę muzyki, czy co? Dobra. Nie no, serio. Co z tym głosem? Okej, no załóżmy, że jest dobrze. I co? Z tych, coś w tych krzakach? Dobra, nieważne. Dobra. Chyba włączony. No co, paranoja potrafi uratować życie i się nie dziwić. O, żabka. No i super. Teraz niszczymy przyrodę, tylko po to, żeby się dostać do Hagrida. Ja, ja nie mogę, jakie wiarygodne tło! <laughs> Widzicie, jakie te brzozy tutaj? Jakby ktoś rozłożył makietę, ale dobra. Już ja nie będę się czepiać pojedynczych. <gasps> Animacjo, nie! To mi przypomina moje wspomnienie z dzieciństwa, jak skakałam po pniakach i se kolano rozwaliłam. To nie było przyjemne. Kolejna książka, no jak pięknie. Cudnie, wspaniale. Ile jeszcze epitetów w to wcisnę. I super. A ten największy chyba. Będzie tam coś? Uuu, fajnie. To secret? Czekajcie, coś się tu otworzyło? Bo ja nie wiem nawet. Co się stało? Ej, co się stało? Nic nie odkryję. Ej, tam coś jest, mogę... Ale się boję, że jak skoczę do wody, to zginę. Wiecie co? Nie, ja nie będę ryzykować. Ja tam chyba byłam zresztą. Bo coś mi się widzi, że ja takiego wielkiego pniaka już widziałam. Ja już nic nie pamiętam, wiecie? Dobra, a czemu wstałam tak wcześnie? Może mnie pytacie. Znaczy, dla mnie to jest wcześnie, siódma trzydzieści. W roku szkolnym będzie jeszcze godzinę wcześniej, masakra. Wstałam tak, bo... No właśnie. <clears throat> Bo idę sobie do centrum handlowego i... Czy jadę? Bo jadę autobusem, już nie będę na piechotę latać. Nie, on żyje! Super, teraz będzie mi życie zjadał, jak ja... Tak. Chwal się. Jak... O nie, one odżywają jeszcze lepiej. Nie! Harry, czy widzisz, ile ty masz życia? Gdzieś trzy ćwierci od śmierci, że tak powiem.
Ojeju, taka troszeczkę zmęczona jestem. Nie wiem nawet czemu. Czy to ma coś wspólnego z tym, że położyłam się spać o pierwszej. Żal. Że ile ja spałam? sześć godzin i pół, jej. Tak będzie codziennie teraz. Ej, tu jest ciemno, nic nie... To nie fair, to ja nic nie widzę po prostu. <clears throat> Dobra, muszę mówić głośniej. Ale obudzę ludzi. Znaczy ja tylko z Luną jestem, ale ona ma prawo się wyspać, nie? Mm. Jak to fajnie, będę mogła... To już przypomina znowu Raimana dwójkę, był taki jeden... Nie wiem, czy secret, jak to nazwać, w... Mogę się tu utopić? Utopię się? A ja nie mogę tu wskoczyć, ale ciekawe. Ale ładne to jest. To mi przypomina albo Raymana dwójkę w Świątyni Wody i Lodu, albo, nie wiem, oglądaliście kiedyś H dwa Wystarczy Kropla, tam chyba była taka jaskinia. Tam się chyba przemienił w syreny czy coś. Ja tego nie oglądałam za często, to się nie mądrze. Śmiesznie ten Harry skacze strasznie. Tak się przekrzywia. I co? Czy mogę wreszcie znaleźć tego Hagrida? Wow! No to mi się podoba. Jak teraz wrócę? Naokoło niby. Chwila, poznam go? On mi kogoś przypomina. Nie zbieraj. Chyba wynalazł znicza, bo znicza trzyma. Możemy się za zawsze wszystko sprawdzić, no czemu nie? Dobra, sprawdzimy sobie, co nam szkodzi. Ja chcę zobaczyć, czy mam rację. A to kto? Jill, Tilly Toke. A to nawet nie wiem. To jakiś Bardok Muldon, tutaj mówią, że z Rady Czarodziejów? Tu nie wiem. Coś o teorii magii. Mm. Lol. Jakiś wariat? Famous for the... Tak, chyba sławny za wynalezienie złotego znicza. A ten Kleks to kto? Znikoskop. Chyba... A, fałszoskop. On chyba wynalazł fałszoskop. Takie urządzenie, bo... O, <gasps> no nie, co ten Slytherin robi? Nie quit game! Nie quituj. Mogę się utopić? Nie. Szkoda. Dobra, idziemy dalej. <clears throat> już, już chrypę dostaję po prostu. Tabletki mi się pokończyły. No i <clears throat> będę chora, bo nie mam czego brać. Wiem, jak to zabrzmiało. Ale chodzi tylko o lekarstwo. Wiem, wiem, ja się czasem zachowuję, jakbym coś brała, ale uwierzcie mi. Jedyne, czym się narkomanizuję, to muzyką i... Nie wiem nawet.
Ale dasz radę! Jeju. Ten dzieciak mnie ciągle zaskakuje. Dzieciak, jaka ja wredna jestem, przecież jak ile? Jestem cztery lata starsza już, że dzieciak? W sumie, nie wiem. Może mnie ktoś ogląda w wieku jedenastu lat, a ja dzieciak. No to bardzo miłe. No sorry. Przepraszam was. Ogólnie nie lubię obrażać ludzi, ale ciągle to robię. Przez przypadek. Taka, takie życie. Co to jest? Nie wiem, ale idę dalej. Po co mi to wszystko? W ogóle kiedy Fred i George przyjdą? A te karty to nawet nie pamiętam po co, tak dla szpanu, czy coś dostanę za to. No to myślmy. Nie wiem, czy ma jakąś jaszczurkę. Chyba. Tak się szybko kręci, trudno stwierdzić. Kiedyś go sobie zobaczę, bo nie chcę znowu robić przerwy. Serio, co mam taki głos? Co mam taki głos, jakbym, kurde, jakbym o piątej wstała. No, błagam. Bez, bez jak się to mówi, bez przesady. Strzałki pokazują, że trzeba iść tędy. Czy to jest już chatka Hagrida, bo naprawdę. Zupełnie inaczej wyglądała droga do niego. Takie pagórki, bo w piątej części oni tak fajnie zbiegali z pagórka, taka muzyka leciała. O, z tymi świniami, ja mam taki ubaw. <laughs> Zobaczycie. Ojej, teraz będę po jaskini chodzić.
Harry, over here.
Harry tutaj. No nie będę go tłumaczyć.
Come along then, I've something to show you.
Yy, no chodź długo. Chce mi coś pokazać, ale co?
By the way, congratulations on making the Quidditch team.
Tak przy okazji gratulacje, że dołączyłeś do drużyny Quidditcha.
Word travels fast round Hogwarts.
A to nie wiem nawet co on gada. World Rivals. Słowo, podróż, że nie wiem.
Welcome to my home, Harry.
Dobra, witaj w moim domu, Harry.
It's small, but still roomier than your cupboard under the stairs, eh?
Dziwnie jakiś. Jest mały, ale przytulniejszy niż komórka pod schodami chyba.
Now I can show you what I wanted to talk to you about.
Teraz mogę pokazać ci, co chciałem. Nie dokończyłam, bo...
It's a dragon's egg, Harry, but it's our secret, mind you.
To jest jajo smoka, Harry. Ale to jest nasz sekret, pamiętaj.
The egg is in a very delicate stage.
To jajko jest bardzo delikatne. Nie wiem.
I can't leave it here alone, but I need some fire seeds to give it that last burst of heat to make it hatch.
Nie mogę zostawić tutaj samego, ale ja potrzebuję paru fire seeds, żeby mu dać chyba.
Harry, can you fetch me some fire seeds?
Harry, czy mógłbyś poszukać ich dla mnie? Nie wiem.
I grow them in caves out in the garden.
Ja... Ja rosnę ich.
I need you to collect as many fire seeds as you can find.
Grow. To grow to dorastać. Potrzebuję do kolekcji.
Careful though, they're spitting fire and the seeds are hot.
Bądź ostrożny.
Let 'em cool down before you pick 'em up.
Coś tam, że są gorące. A pamiętam, to je trzeba będzie ostudzić, czy jakoś tak.
Off you go then.
I każe mi się wynosić. Czekajcie, bo teraz będą te świnia, z nimi mam taki ubaw. Znaczy nie, nie, ja nie gram. Mogę wam przysiąc. <clears throat> Ale ja mówię, że ja pamiętam. Mogę tam sobie skoczyć. Chyba. Nie mogę? Ale chyba mogę na nie rzucić flipendo czy coś. I będą, że tak rżały wtedy. A już się laguje, fajnie, ja o świniach sobie gadam. Czekajcie, zresetuję. Już laguję. Jak wejść do tych świń? <laughs> Ja do nich chcę. Więc się robiło, że one wrzeszczały. Świnka.
O, już się darł. Nie wiem, pamiętam, że miałam z nim jakiś ubaw, bo on się darł jak opętana. A to co? Koza? To koza, myślałam, że świnia. Dobra, to są jakieś drzwiczki, ale najpierw się rozejrzę, bo tu mogą być jakieś sekrety poukrywane. I co? A to co to ma być? Wychodek? Co to za... Nie, to haszopa, jakieś narzędzie. Od razu wychodek. Hej, zamknęli mnie tu! Hagrid mnie tu przetrzymuje. A tam są otwarte. Drżyj się, świnio. <laughs> Ale mam problemy. Dobra, muszę iść tędy i szukać tych... Ten fragment też pamiętam z dzieciństwa coś. Ej, to nie fair, za zakrętu tutaj nic nie widziałam. Jagody zbiera, <laughs> tak, tak mi się zdawało przez chwilę. No dobra. Jestem na skraju wyczerpania. Znaczy nie, tylko Harry. <laughs> Patrzcie na jego błyskawicę. Jeszcze jakoś sobie poradzę. Dobra, podsumowując... Ej! Doxy! Doxy. Wiem, gdzie mieszkasz. No więc tak, podsumowując, koniec wakacji, ja nie zrealizowałam wszystkich swoich planów. Nie nauczyłam się stać na rękach, <laughs> właściwie tylko raz poszłam trenować, ale nie szkodzi. Jeszcze kiedyś coś zrobię. A ty się, Doxy, odwalić! Odwalić ode mnie. Co, czym ja mówię bez formy osobowej? On mi się zaraz zakradnie od tyłu, mnie zabije. No zobaczcie, jak ja mam cokolwiek szukać. Musimy szybko znaleźć książkę albo żabę. Chociaż wolałabym książkę. Ale... I co, dacie żabę? Jedna fasolka w wielkim kufrze, wiecie co? Ale fajne wodospad. Nie, Doxy, wynocha, nie! Ratujcie, ja nie mogę się obejrzeć, bo jak ja się obejrzę, to mnie w tym czasie zaatakuje. Nie, czekajcie. Poszedł sobie. I bardzo dobrze. Nie mam zamiaru zachorować na jakąś nerwicę czy coś. A? Super, teraz do jakichś jaskiń, złych snów chyba. Hmm? Dobra, chcę się nawet sekretów szukać. Czekajcie! Pierwsze co muszę zrobić to zeżreć żabę. Gdzie ona jest? Dobrze, tu jest. Zaraz mi się zacznie ciąć. Ładnie tu, ale tego zupełnie nie było w filmie. Nie musiałam niczego szukać i byłam z, Ro z Ronem i Hermioną, więc w ogóle. Jeszcze Malfoy podglądał. A może coś uprzedziłam, jakieś fakty? Trudno. A ja nie mogę, ale tu pięknie. Nie. Coś pięknego. To widzicie? Ja nie wiedziałam, że ta gra może być tak ładna. Co to? Ładnie jakieś. Oj, znowu się zaczyna ciąć. Ale czemu rzuciłam flipendo? Aha. Sekret? Czemu rzucam flipendo? Nie widzę nigdzie znaczka. Książka, szybko do niej!
Och jeju, jak się przestraszyłam. Dobra, następna książka już kończę. Prawda. Oj. Dobra, lepiej go zostawię w spokoju. Skoro on mi nie robi krzywdy, to w sumie po co ja mam go krzywdzić? Okej. Jakieś beczki? Po co one tu stoją? Tak dla jaj? No serio, sorry za ten głos, taki nie wiem, jakiś cichy, taki przymulony. Jestem zmęczona trochę. Ja codziennie o dziewiątej wstaję. Um, no i super, nie skończyłam filmiku na, na pięćdziesiąt widzów. Genialne, nie? To nie, nie jest takie łatwe, jak wam się wydaje, przynajmniej nie dla mnie. Żaba ekstra. Co by tam dalej powiedzieć? Nawet nie wiem. Mam się uczyć biologii codziennie. Dziś muszę trzy tematy przerobić. Wczoraj przerobiłam trzy. Masakra, masakra. Takie nudne trochę, ale... O, to jest następna książka, więc muszę dotrzymać obietnicę. No to, to było tak blisko. <laughs> Trudno, kłamie, dobra. Mam nadzieję, że następna książka jest niedługo. Jak mi się zacznie lagować, to to wszystko będzie moja wina najwyżej. Hej, tam coś było? A, a to takie cwane. Tu pewnie karta będzie, bo tu było troszkę sprytnie ukryte, nie? Nie, żaba, ale ja nie narzekam. Więc to nie było takie sprytnie ukryte, tylko dla mnie. Smutne. Dobra, dalej. Szukam kamień. Co dalej? Znowu żaba, ale już nie potrzebuję chyba. No po, po co ja to zebrałam? Mogłam zachować na gorsze dni czy coś takiego. Ech. Przecież Harry może się niedługo skiepścić. Te beczki są naprawdę podejrzane. W ogóle co sobie Hagrid myśli, żeby mnie posłać do jakiejś jaskini? Przecież to jest niebezpiecznie. Jestem tylko dzieckiem. Nie jestem? O, znalazłam!
That must be a fire seed plant.
To musi być roślina Fire Seed, nie na co to.
Hagrid told me to stay away from the hot seeds.
Hagrid coś tam gadał, ale...
Flipendo!
Dobra, teraz muszę zaczekać, aż to ostygnie, bo inaczej się poparzę. Znaczy tak mi się zdaje. No i super, ostygło. Nie damy tego zebrać. Aha, więc to już zgasło na zawsze. Zepsułam roślinę. Jakież to jest przykre. Dobra. Tedoxy. Nie żartuj. Co tu kapie? Pff, za kołnierz Haremu. Czy tak wredna nie jestem chyba.
Jeju. Nie wiem, spać mi się chce, jakaś jestem taka, taka ciężka jakaś. Co to było genialne? Co to miało być w ogóle? No przepraszam. Próbować jeszcze raz? A spróbuję. Wiecie co? Pamiętacie może? W odcinku chyba Lawa, Barszczu, Galaretka, Rejmana Trójki. Taka mówiłam, że ja nie jestem gruba, nie? Ale teraz tak myślę i tak sobie myślę, że może jednak jestem. Ech, tak bardzo trudno to stwierdzić. Obliczam sobie B M I, wiecie co to? Wiecie. Dobra, obliczam sobie B M I, wychodzi na to, że ważę tyle, ile powinnam, ale jakaś, jakaś okrągła jestem. Ale mam problemy, będę gadać sobie, czy jestem gruba, czy chuda. Dla mnie jestem minimalnie gruba. Nie wiem. Wiecie co? Samej, sama siebie to naprawdę trudno mi to ocenić.
That must be a fire seed plant. Hagrid told me to stay away from the hot seeds.
Znowu się tnie, nie. Błagam. Jak się tnie, to często mi się dźwięk przesuwa. Czekajcie, resetuję. Dobra, ale tym razem to już na poważne. Następna książka zapisuję. Wiem, nie wierzycie mi. Ale to prawda. Fajny dźwięk, jak, yy, jak je, jak się to mówi, zbieram. I znowu ten. A ogólnie to jest ładnie. Ładnie zrobione takie jaskinie. Też mam jakieś wspomnienie. Coś jak byłam dzieckiem, zwiedzałam kopalnię czy coś takiego. I gdzie ja mam iść? A tędy. Trochę mi głupio teraz. Jest książka, świetnie, zapisujemy i papatki. No dobra, coś jeszcze chcę powiedzieć? Mm, nie wiem. O ludzie. O ludzie. Sorry, musiałam się przeciągnąć. <laughs> Dobra. To co powiedzieć? Do zobaczyska w następnym odcinku, może jeszcze <laughs> przeżyję. Akurat się wakacje kończą, to mam na to czas. Dobra, to